Pytanie do kawy numer 7. Marku, jakieś kilka suplementów dla siatkarza slash koszykarza, bez których ani rusz. Zacznijmy od tego, że przy dobrze zbilansowanej diecie powinniśmy minimalizować potrzebę suplementacji, szczególnie sportowców amatorów. Natomiast kiedy mówimy o sportowcach semi-pro lub pro i bardzo intensywnym treningu, to pojawiają się suplementy, które są absolutnym must have'em. I ja taki must have w kontekście sportowców mam oparty o substancje ergogeniczne, czyli substancje, które mają udowodnione działanie pro poprawę performance'u i znajdują się na tak zwanej liście ASCA. Są to suplementy typu A, czyli mają udowodnione działanie, są science-based, to co jest dla wielu osób tak bardzo istotne. I mam kilka swoich asów w rękawie, które bardzo często stosuję w pracy z zawodowymi sportowcami i też Wam dam kilka tipów z tej strony. Numerem 1, który jest absolutnym must have'em i to bez względu na to, czy jesteś sportowcem, czy nie, to jakby w tym wydaniu skupimy się typowo na poprawie parametrów sportowych, to tym suplementem jest kreatyna. Dlaczego? Ponieważ kreatyna będzie zwiększała wydolność podczas pojedynczych i powtarzalnych sprintów, zwiększona synteza glikogenu, podniesiony próg anaerobowy, zwiększona zawartość ATP, usprawniona regeneracja czy lepsza tolerancja treningowa. Abstrahując od wszystkich elementów zdrowotnych, które robi, to absolutnie działa pro performance. Numer 2 to beta-alanina. Szczególnie w sportach drużynowych jest bardzo istotna. I beta-alanina tutaj w kontekście przełożenia tego na utylizację jonów wodorowych, czyli nasze mięśnie są w stanie pracować dłużej i mocniej, co doprowadza finalnie do wydłużania czasu treningu albo zmniejszenia zmęczenia lub w ogóle zwiększenia wykonywanej pracy w jednostce czasu. Było takie świetne badanie, które ja często cytuję, przeprowadzone na judokach, które wykazało, że stosowanie beta-alaniny w dawce 5 gramów dziennie doprowadziły do tego, że zawodnicy judo wykonywali więcej rzutów na partnerach treningowych niż grupa, która przyjmowała placebo. Więc beta-alanina będzie przekładała się na zwiększenie pracy, zmniejszenie uczucia zmęczenia, polepszenie kurczliwości mięśni, poprawa wydolności tlenowych, mniejsze ubytki w samej masie mięśniowej podczas intensywnego wysiłku, czyli de facto przełożenie na ochronę mięśni. I numer 3, no to taka absolutna podstawowa suplementacja, która powinna znowu pojawić się praktycznie u każdego z nas, natomiast u sportowców jest absolutnym must have'em, czyli witamina D. Tutaj kontekst wpływu na układ kostno-stawowy, zmniejszenie osteoporozy i zmniejszenie ryzyka kontuzji u sportowców. Mamy fajne doniesienia naukowe, które pokazują, że witamina D wspiera wzrost i regenerację mięśni, które są szczególnie zbudowane z włókien szybkokurczliwych typu drugiego. No i oczywiście praca układu odpornościowego. No i też wiemy, że z perspektywy pracy z zawodnikami pro, im dalej w sezon, im więcej treningów, im więcej meczy, im więcej stresu, tym gorsza praca układu immunologicznego, więc witamina D jest totalnym must have'em, szczególnie w naszym kraju, gdzie mamy takie 50-50, chyba nawet 60-40 bym powiedział, dni z zachmurzeniem względem dni słonecznych. No i jeżeli większość czasu spędzacie na sali, to oczywiście też nie wystawiacie się na to, aby słońce mogło syntetyzować w waszym ciele witaminę D w sposób naturalny, więc ta suplementacja jest absolutnym must have'em. Z perspektywy również działania ergogenicznego, no tutaj możemy dorzucić sobie węglowodany intra-workout i napoje izotoniczne z dodatkiem elektrolitów i dekstrozy, czyli jakby jednego z rodzajów węglowodanów, które stosujemy sobie około treningowo. Przyczyniają się do lepszej rehydratacji organizmu, czyli lepszego nawodnienia i poprawy wydajności fizycznej u sportowców w porównaniu z napojami, które nie miały dodatku dekstrozy. No i tutaj mamy również poprawę wydolności, czy samą poprawę regeneracji mięśniowej. Z takich rzeczy, które ja lubię dodawać u swoich sportowców, no to takie dwa tipy ode mnie. To jest różeniec górski. Różeniec górski ma coraz więcej fajnych publikacji dotyczących tego, jak pozytywnie wpływa na performance atletów, między innymi poprzez zmniejszenie uszkodzeń mięśni po treningu, między innymi poprzez zmniejszenie zmęczenia psychicznego, między innymi poprzez wpływ na poprawę czasu reakcji, czy nawet na sam kontekst zmniejszenia markerów stanu zapalnego. Kolejny suplement, który uważam, że jest warty rozważenia, to jest Sherry Tart, czyli ekstrakt z cierpkiej wiśni. I tu jedna z fajnych metaanaliz dała nam taki wniosek, że stwierdzono, że suplementacja Sherry Tart poprawia regenerację zarówno po długotrwałych ćwiczeniach aerobowych, jak i oporowych, w tym niewielkie zmniejszenie odczuwalnej bolesności mięśni i niektórych markerów stanu zapalnego, a także szybszy powrót do wyjściowego poziomu siły i mocy mięśni. Więc jak najbardziej Sherry Tart sprawdza się super. Jest dużo badań, które zaczynają skupiać się też w kontekście stosowania Sherry Tart ze względu na jej działanie antyoksydacyjne, więc jest to suplement, który również warto rozważyć. Inne rzeczy, no to oczywiście celowana suplementacja wspierająca potencjalne niedobory, kwasy tłuszczowe omega-3 standaryzowane na wysoką zawartość EPA i DHA, więc tutaj dobrze by było wybrać jakościowy produkt. I tak naprawdę z takich rzeczy, które możemy dać na ślepo, nie znając profilu zawodnika, nie znając twoich celów, myślę, że to zrobi solidną robotę i będzie bezpieczne w codziennym stosowaniu.